Bonjour, moi drodzy. Mam nadzieję, że wasz weekend cudownie. Słuchajcie, tak jadę właśnie, chciałam się z wami podzielić jedną myślą taką, bo tak mi kopie ten maluch w brzuch i powiem wam tak, jak ja się nie mogę już doczekać, jak go urodzę. Serio, mam takie poczucie, że nie wiem, jak wam to opisać, że mam ochotę już go przytulić, dać mu paluszka do trzymania, bo te dzieci tak fajnie trzymają za palucha, pocałować, wycałować stópki, nosić go na rękach, kłaść go do spania, przewijać go. Mam już na to ochotę totalną, a czuję, że ten brzuch jest taką barierą już, że nie mogę tego zrobić, że okej, fajnie, że jest w środku i tak dalej, jest blisko mnie, ale wiecie, o co chodzi, już tak bardzo chciałabym go mieć na zewnątrz. Myślę, że ten 9. miesiąc już taki jest, że już tak wiemy, że jesteśmy blisko i po prostu już chcemy, żeby był na świecie. Przynajmniej ja tak i tak czuję, że już ma tak mało miejsca, że już tak mnie kopie, że się przekłada, że już mu też jest coraz ciężej tam i że po prostu gniecie się gdzieś tam, czuję, gdzie łokieć, gdzie kolanko. Czasami jest to naprawdę aż takie puf, jakby się wywracał na plecy, takie uczucie. Wypycha się i tak myślę sobie, kurczę, chyba on też już chce tu być. Niesamowite uczucie. Jestem takiego ciekawa w ogóle, jaki on będzie, jakie to jest uczucie, kiedy rodzisz dziecko, patrzysz na nie i sobie zdajesz sprawę, że to jest twoje dziecko. I tak patrzysz i szukasz jakichś takich, nie wiem, podobieństw do siebie, do partnera, czekasz na ten pierwszy uśmiech i to wszystko jest dla mnie tak fascynujące. Ja to się śmieję, że chyba wszystko w życiu już mi się znudziło, to co miałam dotychczas, bo po prostu to jest coś nowego. Coś, czego nigdy w życiu nie zaznałam i może tak bardzo tego chcę, bo to jest dla mnie kolejne jakieś takie ekstremalne wyzwanie w życiu i może tego mnie tak do tego ciągnie, do takiego mocnego bodźca. W każdym razie to oczekiwanie jest niesamowite i cieszę się, że to już tak szybko zleciało. Nie wiem jak dla was, pewnie dla ludzi z zewnątrz to zupełnie inaczej leci, chociaż mi ludzie mówią, że też tak otoczenie mi mówi, że też im bardzo szybko jakoś minęła ta moja ciąża. Też mam takie poczucie, że czasami jak gdzieś tam się obserwowało w internecie kogoś z branży nawet, kto był w ciąży, to miałam wrażenie, jejku, ta kobieta jest z 2 lata już w tej ciąży. A u mnie jakoś tak mam wrażenie, że zleciało turbo szybko. No jestem ciekawa, który to będzie dzień. Tak naprawdę może być już każdy, nie? Więc tak, no jeszcze tą torbę muszę spakować, a tak to już wszystko czeka. Na szczęście wszystko w domu jest, więc jak coś to łapiemy, to i lecimy. Ale tak, no czuję, że to już nadchodzi. I jestem mega ciekawa, jak sobie z tym wszystkim poradzimy. Serio.
Niby jesteśmy przygotowani, ale totalnie nie wiemy na co, więc no, ciekawy rok nas czeka. I jeszcze jedną bardzo ważną rzecz chciałam powiedzieć, zanim pójdę, bo idę na paznokcie, bo to pogubiłam troszkę. Jeszcze jedną ważną rzecz chciałabym wam powiedzieć. Dziewczyny, jeśli macie tak jak ja miałam, czyli macie poczucie, że Jezus, co nagada, w ogóle ja nie mam instynktu macierzyńskiego, nie chcę mieć dzieci. Słuchajcie, też tak mówiłam, za każdym razem jak ktoś mnie pytał o dziecko, to mówiłam, że to nie jest mój vibe, że ja nie mam powołania do tego, że nie mam instynktu, że nie czuję tego, że raczej nie będę miała dzieci, zazwyczaj tak się wypowiadałam. To się zmienia. Więc serio, jak jesteście bardzo pewne, że nie, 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 ja nie, to gwarantuję wam, że jak tylko zajdziecie w ciążę, dajcie sobie szansę, bo to tak wszystko się zmienia. Ja mam w sobie takie pokłady instynktu macierzyńskiego, o jakie nigdy w życiu bym siebie nie podejrzewała. Nigdy w życiu nie wiedziałam, że tak będę czuła to, jak czuję. Serio. Słuchajcie, jak ja już zrobiłam takie paznokcie naturalne, krótkie, to naprawdę już jest znak, że coraz bliżej. <laughs> Ale fajne, nawet śmieszne. Nie wiem, czy kiedyś tak miałam. No i się ciężarna naimprezowała. <laughs> Tyle wystarczy. Słuchajcie, 21:30. My już w domu, ale było przyjemnie, fajnie. Właśnie fajnie, że są takie miejsca, że można mimo wszystko pójść, poczuć się jeszcze jak za dawnych czasów. Napić fajnego koktajlu bez procentów. I wróciliśmy właśnie do domku. I co? Skarpetki ściągasz? Nie jesteś na golasa. <laughs> No, więc taka zabawa. No, jesteśmy nudni już, no. Nie jesteśmy kompanami do imprezy. Więc nuda z nami już. No. Nie mogę z tego, nie? Nie mogę. Moi drodzy, a tu jest ta przepiękna komoda, o której Wam mówiłam, którą już szykujemy na przyjście na świat naszego babyka. Marka Twito. I powiem Wam szczerze, że jesteśmy na maksa zadowoleni póki co. W sensie uważam, że jest bardzo wystarczająca na potrzeby małego dzidziusia. Ma trzy szuflady, jedna jest taka trochę bardziej płytka i dwie głębsze. Te dwie głębsze sobie poświęciliśmy na pieluszki, właśnie ciuchy i tak dalej. Kupiliśmy takie, jak to się nazywa?
Organizery.
Organizery.
Jeszcze, że się fajnie zamyka, że ma takie to ciche domykanie.
O, słyszeliście? Dokładnie to, co Mati powiedział, że fajnie się zamyka, bo ma ciche domykanie. Czyli widzicie, możecie sobie nią na maksa popchnąć tą szufladę, ale i tak nie trzaśnie, tylko delikatnie, cichutko Domknie, co jest super, bo wiadomo, że nie obudzicie swojego małego skrzata. Tutaj te dwie głębokie szuflady są super, żeby właśnie ulokować jakieś ciuszki. Tak jak tutaj widzicie, mamy wszystkie w organizerach ciuchy poukładane rozmiarami, ale też rodzajem, czyli na przykład śpioszki, pajacyki i tak dalej. Tu mamy koce, tu jeszcze jakieś inne rzeczy, spodenki, skarpetki słodkie, ręczniczki. Tu w drugiej też mamy już posegregowane. Tutaj jeszcze podokładamy, bo jeszcze część rzeczy się pierze. Tu jakieś gaziki, termometr kupiliśmy, sól fizjologiczna, patyczki do uszu, kosmetyki, oto na przykład koleżanka poleciła. Mamy też tutaj fajną zabawkę sensoryczną. Pan, który bardzo... O, chyba się Puszkin zainteresował. Bo nie wiem, czy wiecie pewnie, że dzieci do któregoś miesiąca to widzą tylko kontrasty. That's why. Tutaj jakiś szmatek czeka. A w pierwszej szufladzie, w ogóle to jest super, dostaliśmy na baby shower. Mega lampeczka. A tu, aha, w ogóle ten przewijak jest super, bo możecie go sobie zdjąć po prostu i przesuwać. A tutaj w pierwszej szufladzie mamy bardziej pampersy, podkłady i mokre chusteczki. Czyli takie rzeczy i oktenisept. <laughs> Czyli takie rzeczy potrzebne do przewijania malucha. Tutaj sobie siedzi misiek od cioci Marceliny. A tutaj, słuchajcie, jeszcze kupiliśmy takie coś, Mati zamówił. Taki, słuchajcie, przybornik, bo wiem, że na przykład czasami dzieci się nie przewija przy przewijaku, tylko na przykład w łóżku czy coś, to właśnie, żeby mogło sobie pojechać na kółkach tam, gdzie potrzebujemy. Ogólnie to tak na razie wszystko jest zrobione, żeby już przygotować w miarę, jakby się wydarzyło. <laughs> Ale jeszcze Wam będę mówiła co i jak, bo ja na razie korzystam z takich porad koleżanek i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, też z jakimiś swoimi przyzwyczajeniami, ale żeby tak Wam powiedzieć, jak to się wszystko sprawdza, to wiadomo, będzie mi łatwiej już w trakcie użytkowania, albo jak już tak sobie na 100% to wszystko poukładamy, bo póki co to po prostu tak sobie przygotowujemy po kolei, żeby już to wszystko wyciągać, rozkładać i żeby już w razie czego było ready, bo jesteśmy trochę na tykającej bomby już.